Super.
Pani karierę śledzę, także gratuluję decyzji, żeby, żeby wystartować.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Nie jest łatwo pewnie, no ale...
A, nigdy nie jest łatwo, jak się jest na lewicy w e, dzisiejszych czasach, ale to nie znaczy, że trzeba się poddawać.
No, tak, ale... Tak, fajnie, bo musi być, musi być różnica, że tak powiem, w poglądach. Każdy musi mieć jakiś wybór, nie?
Tak. Tak, oczywiście.
Jakby, jakby nie może być monotematycznie.
Też tak uważam.
Także, także fajnie.
Też tak uważam, że te decyzje o tym, kto zostanie wybrany, nie powinny zapadać w zaciszach gabinetów, tylko to wyborcy powinni mieć prawo wybrać, prawda?
Dokładnie, ale też jestem zaskoczony, że pani jest tutaj w Tczewie, bo tak, no bo to mało kandydatów odwiedza, znaczy to było paru, ale że tak powiem, jakieś takie, nie wiem, takie miasta są właśnie tak zostawiane trochę na, na później, nie?
Dlaczego? <laughs> No ja uważam, że właśnie to jest ważne, żeby docenić też te mniejsze miasta, które mają swoje problemy i...
Wszyscy są... No dlatego właśnie zaskoczenie, bo, bo idę sobie, patrzę i nagle jest, jest, jest pani Biejat.
<laughs>
No mówię, no nie, no jeszcze dzieciom tutaj pokażę, bo mówię, to jest pani polityk, bo one też tak jakby, no ja lubię oglądać i, i, i wydarzenia różne, i fakty i tak dalej, i nawet relacje z Sejmu, ale i dzieciom też staram się właśnie tłumaczyć, nie?
Tak. Tak.
Że czym się zajmują politycy, jakby jak to tam wpływa na, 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 na kraj, na państwo, jakie są poglądy różne.
Tak. Tak.
Chodźcie, może zrobimy sobie zdjęcie, co? Właśnie też na tym polega polityka, żeby wyjść do ludzi, żeby porozmawiać, zdjęcia porobić, nie?
Przede wszystkim na tym. Przede wszystkim na tym.
Super, dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
To co, życzę powodzenia.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy za odwiedziny.
Wszystkiego dobrego.